Witajcie, moi kochani. Dzisiejszym tematem będzie sól w magii i jej trzy najciekawsze odmiany, które można spotkać i zastosować. Najpierw ogólnie, czym jest sól w magii i do czego ją wykorzystujemy, jaką ma symbolikę. Więc zacznijmy od początku. W magii sól od zawsze była używana do ochrony, oczyszczenia. To się niezwykłe właściwości od pochłaniania negatywnych wibracji, odstraszania duchów, złych negatywnych energii i wszystkich tego typu rzeczy. Sól ma mieć właśnie takie działanie stricte ochronne, stricte pomocne w tych kwestiach. Właśnie dlatego też sól została zdefiniowana jako substancja przeciw śmierci, rozpadowi. Właśnie też temu, że często była wykorzystywana do jakiejś mumifikacji, miała duże zastosowanie w tym i przez swoje właściwości ochronne. Podobnie temu również służyła w obrządkach magicznych, w których obsypywano panie się, czy natarcie solą miało przeciwdziałać temu oku, złorzeczeniu, pechowi, dobrostan, nawet medytacji. No, dzięki swoim konserwującym, mumifikującym i leczniczym właściwościom na poziomie fizycznym, sól otrzymała taką rolę również duchowym, miała chronić przed zepsuciem i złem. Czyli skoro była w stanie zakonserwować ciało, w dawnych czasach wierzono, że również będzie w stanie konserwować duszę, sprawić, żeby dusza nie uległa rozpadowi, nie zniszczyła się. Miała zabezpieczać również naszą kochaną duszyczkę. I teraz przejdziemy do symboliki soli, co z reguły symbolizuje sól. Sól, oczywiście ochrona, oczyszczenie, narodność, mądrość, ale również elegancję i prostotę. Często również gościnność i lojalność. Zdarzały się takie sytuacje, że wysypywano przed progiem sól, żeby wpuszczać do domu tylko dobre, godne zaufania osoby. Albo dawało się właśnie sól w podarku jako znak tego, że jesteśmy czyści, mamy dobre intencje. Przyjaźń, a także jałowość, gorycz, zniszczenie właśnie przez to swoją słony smak. I to, że sól w kontakcie z większością roślin jest dla nich śmiertelna. Do dziś kąpiele w soli są stosowane jako remedium na różne kłopoty, różne dolegliwości. Możemy stworzyć magiczne sole kąpielowe. Sól wykorzystujemy do tworzenia kręgów ochronnych, wzmacniania zaklęć oraz w słoiczkach, na przykład sól himalajska do słoiczków miłosnych oraz sól kwiatową do wszystkich innych tego typu. Sól też służy do oczyszczania kryształów i minerałów. Wystarczy stawić je w niej na noc. Sól wciągnie całą energię i pozwoli po prostu nam korzystać z nowego, świeżego, na powrót naenergetyzowanego kamienia, który będzie działał praktycznie jak nowy.
A teraz przejdziemy do dwóch dość ciekawych, dość istotnych odmian soli, a potem do wisienki na torcie, czyli obiecywanej soli kryształowej, soli święconej, soli przemienionej. No i te trzy nazwy niezwykłej soli, o której już wspominałam, będziemy przedstawiać później. Oczywiście o soli czarnej i kwiatowej mam osobny odcinek, jednak napomknę tylko, że sól czarna ma lżejsze właściwości niż zwykła sól oraz jest głównie do ochrony. Sól kwiatowa po prostu jest wzmacnianiem intencji, połączeniem ziół i kwiatów. A teraz przejdziemy do soli czarownic, która jest mieszaniną soli rytualnych popiołów, sadzy czy węgla drzewnego. Poza tym w jej składzie znajduje się czarny pieprz oraz inne zioła. Powstałe spalenia popiołu z unikalnymi ziołami nadaje mieszance szczególne właściwości do usuwania zaklęć, wszelkich czy klątw, uroków i tak dalej. Sól czarownic jest pomieszaniem soli czarnej i soli kwiatowej, chociaż czasami sól czarownic po prostu nazywa się solą czarną. Chociaż znajdują się również odmiany soli czarownic, w której występują niespalone, a całe zioła, typu no wiadomo, pokruszone po prostu. Drobno zmielone w moździerzu tymianek, czy jakieś igły, na przykład cisu, czy na przykład liście białej szałwi zasuszonej, bardzo rozmielone. A teraz przedstawię Wam kilka podstawowych zastosowań takiej rzeczy. Pod poduszką odpowiada koszmary. Postawiona na stoliczku na biurku zniechęca do plotek i złośliwości. Sól dodana do wody przez czy do mycia podłóg usuwa negatywną energię. Obsypana dookoła swojego domu sól czarownic, aby chronić jego domowników przed złymi zaklęciami i nieprzychylnymi ludźmi. Okrąg z czarnej soli wokół wiedźmy zabezpiecza ją w czasie wykonywania rytuałów. Czarnej soli, jak i soli czarownic jest świetnym sposobem na pozbycie się z domu negatywnej energii osób, które rozsypuje sól czarownic wokół mieszkania czy domu. Następnie ją i wrzucam przez drzwi. Zrób to zaraz po wizycie osoby, która nie życzy sobie tej domu lub ma ona negatywną energię, na przykład jak odwiedził Was wampir energetyczny. No i to po zakończeniu chcianych związków i pozbyciu się byłego partnera, kochanka. Szczypta dodana do kąpieli uwalnia nas z negatywnych wibracji. I teraz jeszcze napomnę, że jest taka mieszanka soli, że mamy sól przemienioną, to o tym będziemy mówić na końcu, czerwie i miętę. Czerwie, czyli żywiec błotny zasuszony, jest to jedna z najlepszych soli zaraz po soli czarownic, którą możemy użyć do ochrony właśnie wokół obsypania wokół domu czy przed wejściem, bo najlepiej, najskuteczniej zabezpiecza przed bytami, ale w przeciwieństwie do innych mieszanek, Nie odstrasza pozytywnych duszków, pozytywnych istotek. I teraz bardzo wyjątkowa odmiana soli kwiatowej, czyli sól sosnowa. Jako że sosna ma działanie oczyszczające, posiada i przy przyjmowaniu uroków, jest bardzo przydatna, różne jej ekstrakty i tak dalej. Jest stosowana w wielu magicznych celach, również posiada swoją własną odmianę soli, czyli sól sosnową. Oczyszczającą energetycznie, neutralizującą i oddalającą złe moce. Sól kulą ziarnistą wsypujemy do kociołka i rozrabiamy igły sosny, do niej dodajemy. Po prostu mamy takie samo wykonywanie praktycznie jak tej kwiatowej, tylko z jednym składnikiem. Mieszamy, przekładamy do ładnego szklanego pojemnika i szczelnie zamykamy. To jest gotowa. Gdy księżyc przejdzie cały swój cykl, czyli jeżeli robimy w pełni, to do następnej pełni, jeżeli robimy w nowiu, to do nowiu i tak dalej, i tak dalej. Do następnego powtórzenia z cyklu, którym robimy. Sól jest gotowa, sól przeniknie zapachem, aromatem, energią i tak dalej. I sól jest bardzo trwała, po roku nawet nadal nadaje się do wykorzystywania. W przeciwieństwie do soli przemienionej, która bardzo szybko traci swoje właściwości. I na dodatkowe swoje, a tutaj mamy zachowane pełnię mocy. Do kąpieli rytualnych, do słoiczków, na ból gardła można ją również zastosować do płukania. I teraz, kiedy już jesteśmy po omówieniu tego, przejdziemy do de la creme na torcie, czyli pewnego rodzaju soli z tej książeczki. Pozwólcie, że to przeczytam, bo jest to dość długi, skomplikowany rytuał i wolałabym niczego nie pomylić tutaj. <clears throat> Sól przemieniona, kryształowa lub święcona, nazwy są tutaj różne. Owszem, słoiki soli wystarczy, jeśli jednak chcesz mieć w swojej magicznej arsenale potężniejsze narzędzie do prostego rytuału, czyli jak przemienić sól. Kilogram opakowanego soli morskiej, szklany słoik, kartka białego papieru, czerwony flamaster i kompas. Omawiamy to może przeprowadzić w pełnym świetle dziennym. Energia słoneczna przyda się nam do czyszczenia i dodawania soli. Trochę inaczej niż w przypadku większości. Z reguły przeprowadza się podczas nocy, ale tutaj mamy sól przemienianą podczas dnia. Nim przystąpimy do samego to, najlepiej oczyścić energetycznie przestrzeń wokół. Brać, no to wiadomo, okadzić, można zrobić krąg ochronny, tylko że ta sól głównie służy do kręgów ochronnych, więc wiadomo, ale no, oczyszczamy pokój, dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej i możemy przechodzić dalej. Wykonujemy 3 głębokie wdechy, by wrzucić się wszelkie napięcia oraz troski, napełniamy wodą, wolą i mocą. No, możemy również pomedytować, ugruntować się, wiadomo. Narysuj na kartce pentagram, następnie połóż ją na równej powierzchni. Kompas pozwoli Wam precyzyjnie skierować wierzchołek pentagramu ku wschodowi. Szklany słoik należy napełnić solą, a wieko położyć obok kartki. Ustawić słoik na rysunku. Wyciągnąć ręce przed siebie, lewą dłoń w kierunku góry, a prawą nieco ku sobie. Czyli to będzie mniej więcej coś takiego. Czyli dobrze łapie się w kadrze. Tylko oczywiście nieco wyżej, bo stoimy wtedy przed ołtarzykiem czy naszym stolikiem.
Tak, ku górze, a prawą nieco ku sobie. Na wysokości piersi kciuk palcego i środkowy skieruję w stronę stołu i wypowiadam następujące słowa. <clears throat> Moc energii uniwersalnej, która leży u podstawy wszystkiego, oczyszczam Cię. Poprzez ogień, poprzez powietrze, poprzez wodę i poprzez ziemię. Wypowiadam swoje poprzez ogień, przesuwamy prawą dłoń zgodnie z ruchem wskazówek zegara, nakreślamy trójkąt z wierzchołkiem ku górze. Czyli będziemy teraz wykonywać wszystkie symbole alchemiczne. Powoli trzy słowa poprzez powietrze, następnie trójkąt zwrócony ku górze, który zgodnie z ruchem wskazówek zegara do przekreślenia trójkąt ruchem po lewej ręki, czyli tak, potem znowu, tutaj, potem będzie trójkąt w dół i trójkąt w dół znowu, tylko oczywiście pewnie pomyliłam rękę, bo prawą rysujemy, lewą przekreślamy. Poprzez wodę przesuwamy, przecinamy do ruchu wskazówek zegara, kreślimy trójkąt zwrócony wierzchołkiem ku dołowi i przekreślamy ruchem od prawej ku lewej. Poprzez ziemię przesuwamy dłoń w kierunku dotąd ku ruchowi zegara i ponownie nakreślamy trójkąt zwrócony ku dołowi. Przepraszam. <clears throat> Dalej. Na koniec skieruj obie ręce ku dołowi i dmuchnij na sól. Robiąc to, wyobraź sobie fiołkowy płomień, który zmierza ku wam ze wszechświata, omiata was i przenika, by następnie za pośrednictwem waszego wypełnić słój. W kolejnym kroku wznosi ręce w geście prośby, potem mówimy kolejną inkantację, tak. Są energię wewnątrz ziemi, by oczyściła tą materię, przekształciła ją w energię mocy. Niech ujawni się w niej potęga i opiekuńcza siła Matki Ziemi, do której pochodzi, do której powraca. Niech tak się stanie, tak jest, tak będzie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Oczywiście to potrójne dziękuję można sobie darować, jednakże czytam tak, jak jest zapisane w książce, gdzie jest inkantacja. Brzmi tak, więc wolę jej nie przekształcać na bieżąco. No, oczywiście drugą inkantację najprawdopodobniej można lekko zmodyfikować do naszych potrzeb, poprosić na przykład Boga, bóstwo, byt, z którym współpracujemy, o główną pomoc. <clears throat> Przepraszam za to, że kat się niestety ruszył. Tutaj gdzieś biega kot niestety i też się ruszyło. <clears throat> Tak, opuszczamy dłoń szklany słoik, bądź będziecie czuć, że przepełnia je ciepło i wibracja. Jeśli powieką, zamknijcie słoik, następnie przez kilka minut trzymajcie w dłoniach. Słoik należy odstawić na tydzień z dala od innych magicznych narzędzi, by nie oddziaływały na niego czynniki zewnętrzne, czyli chowamy w ciemnym miejscu, z dala od wszystkiego. Czyli na przykład jak mamy jakąś półkę z magicznymi akcesoriami, to chowamy je w innym miejscu. Tak, żeby nie miało styczności z magicznymi książkami, ziołami, świecami, niczym, żeby ani energia soli nie przeszła na to, ani energia tych przedmiotów nie przeszła na energię soli.
Ta przygotowana sól ma dużo silniejsze właściwości ochronne niż sól zwyczajna. I ona odstrasza już zupełnie wszystko. Czyli kiedy mamy zwykłą sól, która no, jest w miarę łagodna, działa do wszystkiego. Czarną sól, która jest potężniejsza, jednakże przepuszcza byty nam pomocne, jeżeli pracujemy jakimś bogiem, bóstwem, bytem, mamy jakiegoś chochlika, coś, pracujemy z czymś. Chociaż chochlik to jest bardzo zły przykład. No chowańca astralnego, jakiś duchowego przewodnika, to sól czarna jest idealna. Ta przemieniona, kryształowa czy święcona, pozbędzie się wszystkiego, więc jeżeli pracujesz, nawet masz tulpę, to korzystanie z tej soli może być bardzo nieprzyjemne, bo może odstraszyć tą osobę, tę istotę, z którą współpracujesz. Ona ma taką najbardziej skoncentrowaną energię pod tym względem. Wykorzystać ją również w kuchni. No wiadomo. Do niewielkiej ilości do potraw, wzmacnia ich zdrowe właściwości, ale jednocześnie większość niekorzystnych, jakby nie przekroczyć poziomu spożywania soli, to jest przeznaczone do diety. I pamiętamy, że jeżeli użyjemy tej akurat soli w jakimkolwiek daniu, czy w chlebie, czy czymkolwiek to miało być, na przykład darem dla bytu, bóstwa, duszy, odpada. Ta sól nie może być używana w przepisach ofiarnych. Tutaj wykorzystujemy zwykłą, ewentualnie jakąś kwiatową sól na bazie ziół. Nie powinno się korzystać z przemienionej soli w przepisach, które są dla bytów, dla siebie, jak najbardziej. Wewnętrzne oczyszczenie, tak to możemy nazwać. Można dać po takiej posiłek po prostu komuś, kogo nie jesteśmy pewni jego intencji i jeżeli dostanie przy nas, będzie z nami zaprzyjaźniony nadal, to znaczy, że po prostu był w miarę lojalną osobą i energia soli go nie odstręczyła od nas. Chorujemy, macie poczucie, że jest efekt obecności osoby trzeciej w soli pod łóżkiem. Będzie się niekorzystny wpływ innych ludzi. I ona będzie właśnie tę sól pochłaniać. I długość działania soli przemienionej. I jak często trzeba ją redukować. Sól należy co 7 dni wymieniać na świeżą. Ta zużyta, zniszczona, trzeba wrzucić w morzu, nie wolno wyrzucać jej do śmieci ani używać. Czyli robimy sobie słoiczek. Jest to długi rytuał, mamy słoiczek soli, która musi tydzień odstać i potem po tygodniu ona już ma zużytą energię. Ona ma mocną, ale krótką energię. Więc robić takiej soli mało na dłuższy okres czasu. Tak po prostu jest najprościej.
Żeby się niczym nie zanieczyściła i tak. Najlepiej przez dłuższy okres czasu, nawet przez ten tydzień, drugi, który jest już w miarę zabezpieczona, nie trzymać jej na świetle, ani słonecznym, ani księżycowym, ani nie, no żeby po prostu oprócz rytuałów nie miała kontaktu z niczym innym. Oczywiście jest jeszcze wiele innych rodzajów soli. Na przykład właśnie sól himalajska, czyli różowa, która jest głównie używana w magii miłosnej. No i tam jest pomocna i tak dalej. Są różne sole ziołowe, sole do kąpieli i tak dalej. Jednakże o dwóch najważniejszych dla mnie w mojej praktyce solach mam osobny odcinek. Przedstawiam pozostałe trzy ważne, mocne i często używane odmiany, które można spotkać. Czyli właśnie to jest mniej więcej wszystko już, co mogłabym powiedzieć jak na dzisiaj. Więc no, jeżeli macie pomysły na kolejne materiały, możecie śmiało mówić. Poproszę o lajki, subskrypcję, jeżeli mogę. Mam nadzieję, o komentarze, mam nadzieję, że się Wam podobało. Wszelkie uwagi merytoryczne czy techniczne chętnie przyjmuję. No to żegnamy się. Miłego dnia Wam życzę, czy tam wieczoru.